A masz swój styl? Powiedziałbyś tak o sobie?
Trzeba było pewnie Michała zapytać.
Lubisz cały czas opowiadać ludziom o tym, że warto wyglądać godnie?
No tak, to już w tym roku mi dziesięć lat minie, od kiedy się tym, można powiedzieć, na pełen etat zająłem jako bloger. I cały czas mnie to kręci, także wydaje mi się, że nadal jest sporo do przekazania, w sensie nadal są osoby w Polsce, które potrzebują tej takiej wiedzy i podstawowej, i trochę bardziej zaawansowanej.
Ale też myślę o tym czasie. dziesięć lat to jest moment, kiedy trochę się pozmieniało. Gusta też, prawda?
Bardzo.
No.
Ogromnie. W Polsce to naprawdę jest ostatnie pięć sześć lat to jest bardzo duży postęp i zmiana wizerunkowa, także w tej chwili moim zdaniem już nie mamy się czego wstydzić na tle innych narodów Europy, gdzie dotychczas faktycznie tak byliśmy postrzegani.
Dzisiaj jesteśmy w miejscu, które jest największym, najnowszym salonem Lancerto. Widać, że najczęściej pojawiają się tutaj pary. Przychodzi ona i on, żeby coś wybrać dla niego. Zastanawiam się, na ile rzeczywiście dzisiaj kobiety mają duży wpływ na to, jak faceci wyglądają.
Nadal mają bardzo duży, <laughs> więc rzeczywiście jest tak, że w Polsce bardzo dużo pań kupuje ubrania dla swoich facetów, jakby bezpośrednio robiąc transakcje albo doradzając, więc to jest y, rzeczywiście faktem. Nie ma w tym nic złego, pod warunkiem, że pani, kobieta, partnerka faktycznie potrafi dobrze doradzić, a zazwyczaj tak jest.
No tak. Nie odbierasz ich jako konkurencję własną.
Nie, nie, nie. <laughs> Co więcej, muszę powiedzieć, że u mnie na blogu w ostatnich latach też bardzo dużo pań się pojawiło, także w tej chwili
Czyli one się inspirują, żeby zainspirować swoich facetów, tak? Trochę.
tak, już u mnie w tej chwili jest ponad trzydzieści procent pań, czytelników.
Mhm.
A jak zaczynałem prowadzić bloga, to było pięć osiem procent, także to też się zmieniło.
Mhm. Natomiast myślę sobie, na ile facet jest w stanie facetom, mają swój styl niepowtarzalny przez lata, powiedzieć, kochany, nie tak. Zaufaj mi, wiem, że powinieneś wyglądać zupełnie inaczej.
To jest trudniejsze na pewno, ale wydaje mi się, że, że to też się zmienia, że faceci coraz bardziej się otwierają na to, że, że to nie jest jakieś tam wytykanie, pokazywanie błędów, tylko faktyczna pomoc. Jakby to w wielu dziedzinach teraz możemy życia to zaobserwować, że pojawiły się osoby, które, nie wiem, odpowiadają za to, jak wyglądają nasze mieszkania, jak wygląda wnętrze samochodu, który chcemy kupić i szereg takich zawodów, które e, jakby pozwalają ten produkt nam dobrać jak najlepiej, żeby on faktycznie cieszył nas, był dobrej jakości i dawał, dawał radość z noszenia.
Produkt, czyli to, co tu wisi, co można dotknąć, kupić albo, albo przetestować, to jest jedno. Natomiast ty jesteś z firmą Lancerto na samym początku, czyli dobierasz tkaniny, patrzysz na to inaczej, wymyślasz, co prędzej czy później na tych wieszakach się pojawi.
Gdybyśmy spojrzeli na kolekcję polskich marek na przykład sprzed sześciu ośmiu lat, to one były bardzo zachowawcze. Kolory granat, czerń, szarość, tyle. W tej chwili jak spojrzymy, jak spojrzymy na to, co jest w salonach na przykład Lancerto, to jest bogactwo kolorów, wzorów.
Broń Boże, się pan nie wyróżni.
To są naprawdę topowe tkaniny, z których korzystają dużo droższe marki światowe, wyżej pozycjonowane, więc pod względem jakości też absolutnie nie mamy się czego wstydzić.
Co to znaczy elegancki mężczyzna dziś?
Yy, trudne pytanie.
Ile mam czasu na odpowiedź?
<laughs> A B C D. Yy, Myślę, że, że, że ta, ta definicja elegancji też jest zupełnie inna niż wiele lat temu i w tej chwili ta elegancja bardzo się zmieniła i na świecie, i w Polsce. Ona jest taka bardziej casualowa. Jakby facet chce się czuć elegancko, ale jednocześnie wygodnie. Też ubrania, które się pojawiają w sklepach, też muszą spełniać te, te oczekiwania facetów, bo już jakby nikogo nie dziwi łączenie sportowych butów z elegancką marynarką. To też w ostatnich latach się bardzo zmieniło, bo kiedyś to szokowało albo było nazywane czymś yy, kiczowatym czy w złym guście. W tej chwili no, wszystkie marki na świecie to robią. Yy, Marki, które przez wiele lat się zajmowały tylko szyciem garniturów, w tej chwili szyją na przykład spodnie dresowe i starają się łączyć te, te różne światy, świat elegancji i sportu. I to jest w tej chwili taki kierunek numer jeden.
Przykładasz dużą wagę do stylu?
To jest trudne pytanie, na które można odpowiedzieć dwuznacznie, bo ja mam taką opinię dresiarza, czyli bardzo chętnie chodzę w stroju mniej formalnym, dlatego że bardzo jestem często w podróży, więc ubieranie czegoś eleganckiego.
To zależy. Okej. Czyli gdyby nie kamera, byłbyś w dresie.
Yy, znaczy normalnie jestem w dresie, tylko jak widzisz od pasa, od pasa w dół. Więc jest to oczywiście wielki problem dla mojego ojca, który jak mnie widzi, mówi: synu, ty masz czterdzieści siedem lat, jak ty się możesz cały czas te dresy ubierać. No to jest kwestia wygody, tak, pociąg, samochód, yy, coś się wygniecie, niespecjalnie lubię prasować, niespecjalnie umiem prasować, zdarza mi się, że zostawiam żelazko w fotelu włączone, jak nie wyłączę karty, bo wsadzam jakąś tam inną swoją, więc no więc wiesz, więc są pewnego rodzaju problemy i <clears throat> jakby ta nauczka też daje mi...
Czytałem o tym w prasie. Kochani, przyjechał Bożydar, chowajcie żelazko.
<laughs> Także nie, ubieram się, ubieram się raczej bardzo, bardzo luźnie na sportowo, natomiast lubię się też dobrze ubrać na jakieś sytuacje.
Hmm. Ale masz takie poczucie, że jako człowiek publiczny, jako człowiek pracujący z kamerą i pracujący dla widzów, musisz wyglądać godnie? Albo...
W sensie na antenie czy w ogóle?
No na antenie, no. Chociaż, zobacz, ale to kolejne pytanie. Na ile dzisiaj ogranicza nas tylko studia, na ile też publicznie jesteśmy poza nim, no?
Znaczy ja, ja, ja nie wiem, czy, czy ja zawsze wyglądam tak samo na antenie. Ra- raczej nie, bo skoro dresy, no to wiadomo, że prezentuję się inaczej. Zresztą wiele osób mnie spotyka, nie poznając mnie, czy gdzieś mnie kojarzą, tak, a ja jestem w dresie, więc mówią, czy to może być Bożydar Iwanow, który jest w krawacie, zawsze w koszuli białej, wyprasowanej dobrze, nie przez siebie, tylko przez naszych ludzi w firmie.
To chyba nie on, nie.
Więc yy, raczej inaczej wyglądam pewnie na co dzień, inaczej wyglądam w telewizji, a poza tym ja też w telewizji chyba nie chcę, żeby to wyszło na to, że jestem snobem jakimś, tak?
No tak.
Ale nie, że się staram wyglądać inaczej niż inni, ale do, do, nie, dobieram jakby chyba trochę inne i może mniej takie mm, charakterystyczne rzeczy dla innych dziennikarzy, którzy wykonują ten sam, ten sam zawód.
Sytuacja wymusza, no.
Czy to dlatego, że jestem dziennikarzem sportowym, więc ten styl jest bardziej sportowy niż taki elegancki? Być może tak, ale ja przede wszystkim stawiam na jakąś wygodę i stawiam też na to nie, co jest modne, Tylko ja się muszę w tym dobrze czuć. Jeżeli ktoś powie mi, ubierz to, to i to, bo taka jest w tej chwili moda, to jeżeli ja nawet uważam, że to jest modne, ale ja w tym się źle czuję gdzieś, no to wtedy tego nie założę.
Czyli wymagasz dużo od innych. Jesteś wymagającym gościem?
Wymagam bardzo, znaczy to jest też, yy, śmieją się ze mnie ludzie i moja partnerka, moja przyszła żona się ze mnie śmieje, że ja więcej czasu spędzam gdzieś wychodząc mhm. przed lustrem czy przed szafą niż ona, tak?
Nie żona.
Albo do pracy na przykład zabieram sześć krawatów i idę z tym wieszakiem do, mhm. do firmy, do siebie i wisi sześć krawatów, bo ja rano, przygotowując się do wyjścia do pracy, uważam, że ten krawat będzie dobrze leżał, tak? A potem okazuje się, że tak, no z dwie godziny później ubieram już zupełnie coś innego, także marynarek też kilka wożę ze sobą.
Zmienia ci się humor i nagle okazuje się, że inaczej.
To jest pewnie też kwestia tego, że ja mam taki syndrom niezdecydowania. To jest trudne, bo wymaga to trochę więcej czasu, a my musimy być w odpowiedniej porze przygotowani. No, a tutaj ten czas muszę mieć przeznaczony na to, żeby, żeby coś założyć. Ale, ale przede wszystkim komfort, ja się muszę w tym dobrze czuć.
Ale też y, rozmawiałem o tym z Michałem przed chwilą, który wspiera nas w tym, żebyśmy wyglądali godniej niż zwykle i zdjęli czasem dresy, tak.
No widać, nie?
Natomiast y, i, i Michał mówi, ja pracuję dziesięć lat. Patrzę, jak ten rynek się zmienia i też patrzę, jak faceci się zmieniają i czego oni zaczynają chcieć, albo jak rośnie ich świadomość. Y, miałeś tak, że mm, patrząc po sobie, rzeczywiście inaczej zacząłeś podchodzić do stylu i do tego, jak wyglądasz?
Ja mam to szczęście, które ty też masz, że ja dużo jeździłem za granicę, więc ja tych wzorów czerpałem w latach jeszcze pod koniec lat dziewięćdziesiątych więcej jakby z tego, jak byłem na wyspach, czy szczególnie we Włoszech, gdzie te łączenie różnych nawet tych sportowych butów do, do spodni z garnituru, gdzie się kiedyś tak, gdzie, gdzie się ze mnie śmiali potem w Łodzi czy w Warszawie, jak ty wygląda.
Było czymś naturalnym.
Iwano, no zobacz, jak on wygląda, jak idiota w ogóle buty sportowe założył sobie do, do garnituru, czy też do, do marynarki, więc dużo tych inspiracji czerpałem stamtąd. Oczywiście teraz się w Polsce bardzo dużo zmieniło, tak? No bo kiedyś ja kupowałem rzeczy głównie za granicą, no bo nie było takich możliwości jak, jak teraz, więc na przestrzeni pewnie kilku czy też kilkunastu lat wygląda to zupełnie inaczej, ale no pewnie też trochę wynika to z tego, że inne rzeczy są na zachodzie, inne rzeczy są u nas, tak?